Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden i witam was na kanale YouFireGaming, tu zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I dziś, słuchajcie, mamy kolejny odcinek z Mortal Kombat. I dziś, słuchajcie, mm, dwie rzeczy zrobię. Jedną kupię kartę za normalne żetony i kupię zestaw kart za prawdziwe pieniądze. Oczywiście tego, jak będę płacił, nie zobaczycie, bo nie chciałbym, żebyście widzieli moje karty i w ogóle płatności, ale zostańcie do końca, zobaczymy, co wydropimy. E, plus na początek, e, przed startem polecam zostawić łapeczkę w górę i subika z dzwonkiem, żeby nie przegapić najnowszych filmów. Plus pamiętajcie o wbieniu na kanał YouFire jeden i na LEGOYouFire jeden. Na YouFire jeden polecam też strzelić suba z dzwonkiem, nie zapomnijcie, bo naprawdę warto. A przed startem jeszcze kupimy, tak jak mówię, tego Skorpiona, a, bo myślę, że warto go mieć nawet w srebrnej, w, ze srebrnej wersji, e, bo powiem wam, że Skorpion jest akurat mocną postacią nawet w srebrnej wersji. A skąd to wiem? Bo słuchajcie, ostatnio walczyłem ze Skorpionem o, i pokonał wszystkie moje postacie, naprawdę. Naprawdę Skorpion pokonał wszystkie moje postacie, więc no dobra. E, teraz tak, tutaj mamy oferty specjalne, słuchajcie. I zaraz zaczynamy kupno, tylko jeszcze zobaczę oferty, co by w ogóle kupić, słuchajcie, i zobaczymy to wspólnie, jakie mamy tutaj oferty. E, oczywiście za dużo kasy też nie będę wydawał, bo jakby aż dużo nie mam. Nowoczesna, diamentowa oferta, może to nie akurat, chociaż jest kusząca. Pakiet przetrwania poza świata, trochę za drogi, ja tyle też nie mam, o kurde, mistrzostwa, zestaw M K jedenaście. Tego nie, tego nie kupię, bo jest trochę za drogo, a stówka to jednak, no wiecie, darmowy pakiet wieży, zi-, e, diamentowy pakiet wieży zimowej, wybaczcie. No tego też nie, sorry. Mm, spory zestaw wieży zim-, zimowojennej, no to jest zimowojenna, no to wiecie. E, start, start, zestaw startowy wieży zimno, zimnowojennej. O dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tani całkiem, ale zobaczmy, czy jest coś tańszego w sumie. E, zestaw startowy wyzwania wydarzenia. E, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no to trochę droższy. Ekwipunek startowy, ekwipunek ja bym nie chciał, bo ekwipunek mi nie jest potrzebny. Diamentowy zestaw nocnych wojowników. Ej, zestaw nocnych wo-, nowych, pół, przepraszam, wybaczcie, naprawdę, nowych wojowników. Nie nocnych, tylko nowych, wybaczcie. E, moja wina. Zestaw nowych wojowników. I to diamentowy, ej, naprawdę, zestaw startowy Skorpiona. Kurde, zastanawiam się, zestaw startowy Sub-Zero. Mamy Sub-Zero, kurde, albo zestaw startowy ognie, pakiet startowy ognia i lodu. Ej, wiecie co, ja myślę, że mogę zaryzykować z, to, z tym diamentowym. Diamentowy zestaw nowych, e, wojowników. I teraz słuchajcie, kliknę to i zakupimy to i ja zrobię po prostu małe cięcie, słuchajcie. A jak będę kupował teraz, właśnie zrobię małe cięcie i po prostu zaraz do was wrócę, jak będę klikał tą kartę i kupimy właśnie, e, ten zestaw diamentowy. Gwarantowana złota karta postaci, czyli zawiera jedną kartę postaci i pięćset dusz. Oto to jest, słuchajcie, trochę mało jakby, ale no zobaczymy, co nam wydropi, słuchajcie, jaką złotą kartę. Mam nadzieję, że jakąś kozacką.
Dobra, słuchajcie, stukamy, aby otworzyć i kupujemy kartę. I powiem wam szczerze, że jestem ciekaw, jaka, jaka złota karta mi wypadnie naprawdę, plus dostanę pięćset dusz za to, więc całkiem spora ilość duszyczek. Więc to naprawdę myślę, że będzie opalało się, tylko mam nadzieję, że jakaś dobra karta. Ja bym naprawdę chciał, nie wiem, Freddy'ego Krugera, Jasona Voorheesa, czy na przykład Jade. E, albo nie wiem, jakąś dobrą kartę konkretną, słuchajcie, której jeszcze nie mam ze złotych kart. E, bo naprawdę było mega, gdybym jakąś konkretną złotą kartę zdobył, której jeszcze w ogóle nie mam w swojej kolekcji. Więc trzymajcie kciuki teraz, zostawcie łapeczkę w górę, żeby wyskoczyła zarąbista karta. A ja klikam z nerwów, słuchajcie, i klikam, dobra. Dobra, co nam wyskoczy, kurde? Powiacie? Dobra, pięćset dusz, okej. O, zło, e, złota pasywna, e, Królowa Roju, e, Devorah. Wiecie co, ja mam już tą kartę, ale ja mam ją srebrną chyba wersję, albo brązową nawet. Ale dobra, no mamy złotą kartę, no to całkiem nieźle, dobra, no to nawet, nawet powiem szczerze. O, no wydałem na to trochę kasy, nie powiem. E, mogłem jeszcze dokupić zestaw Sub-Zero, ale jednak słuchajcie, to kiedy indziej może Sub-Zero zestaw. E, no powiem wam szczerze, nieźle. E, no karty całkiem nawet spoko, powiem. Nawet spoko, fajnie. Może zobaczymy moją kolekcję w sumie teraz. Czekajcie. Mhm. Tutaj mamy tą normalną, co mam. Tak, tutaj mamy tą złotą wersję, słuchajcie, tej Królowej Roju. W ogóle mam Cassie Cage, słuchajcie, ostatnio kupiłem i mam tego Skorpiona, co dzisiaj kupiłem. I ostatnio też kupiłem, słuchajcie, Cassie Cage poza odcinkami. A trochę ją ulepszyłem, mogę wam nawet pokazać. E, więc trochę tutaj e, ulepszyłem świetlisty kop, więc całkiem dobrze nawet. O, no przyznam, całkiem nieźle, naprawdę mam całkiem ciekawe, ciekawe już karty. Cassie Cage, Scorpion to już naprawdę coś, wiecie, więc naprawdę całkiem git. Już trochę lepiej jakoś to idzie, wiecie o co chodzi. Więc naprawdę spoko. Um, w sumie, ej, moglibyśmy kupić diamentowy zestaw M K, bądź jeszcze za te dusze, słuchajcie, bo jednak, ej, dobra, to jest dobry pomysł, jeszcze ostatni raz kupimy coś. To jest dobry pomysł, zestaw wyzwań tu nie. Czy tutaj będzie coś związanego z Krugerem? Albo na przykład, nie wiem, czekajcie, złoty zestaw, zestaw wyzwań, zestaw agentów specjalnych tu nie, Boga czeluści, o jacie. A czekajcie, a co tutaj może nam wyskoczyć? Znaczy, jaką kartę? Zawiera jedną kartę postaci. Mhm, okej. A tutaj jest trochę coś tańszego. Dobra, zawiera jedną kartę postaci, jedną kartę losową. E, otwórz ten e, zestaw M K jedenaście teraz, aby mieć szansę na zdobycie diamentowej karty postaci e, Kabala z M K jedenaście, Jade z M K jedenaście lub Raidena z M K jedenaście. Zawiera jedną kartę postaci i jedną kartę losową. Ej, dobra, to słuchajcie, też kupimy. To, to będzie chyba ostatnia rzecz dzisiaj, którą kupimy, ale to już za duszę, więc trochę inaczej. Ale no głównym priorytetem właśnie, tak jak e, możecie się domyśleć, było, że kupuję ka e, karty post-, e, zestaw e, M K.
jedenaście za prawdziwą pie- za prawdziwe pieniądze z mojej karty płatniczej, więc naprawdę spoko. Więc kupiłem mm, właśnie e, zestaw M K, słuchajcie, z, za prawdziwe pieniądze. Tak jak przed chwilą mogliście zauważyć. A teraz kupujemy ten zestaw M K i jestem ciekaw też, co mi tutaj wypadnie nawet. No zaraz się pewnie przekonamy. Nie wiem, ja naprawdę... No dobra, zobaczymy. Aha, mamy akcesorium, spoko. Czyli ta losowa karta to była akcesorium, plus będzie jedna karta postaci. O, Bóg Krwi, e, Kotale Kahn. E, Bóg Krwi, nieźle, dobra, totemy. Przyzywa losowy totem. E, ruch specjalny dwa. Zwiększający obrażenia, leczenie lub moc. O, spoko, mamy Boga Krwi, więc naprawdę też nieźle, przyznam. O, tu mamy kolejną złotą kartę do mojej kolekcji, co jest naprawdę wow. Naprawdę powiem wam szczerze, ja jestem naprawdę podjarany, naprawdę całkiem dobre karty mam. Co, już nie przedłużając, myślę, że mogę już kończyć. Mam nadzieję, że odcinek się sobie wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę tutaj na kanale i o strzeleniu suba na, tutaj na kanale YouFireGaming dwa, żeby nie przegapić najnowszych filmów. I pamiętajcie o strzeleniu suba na kanale YouFire jeden, gdzie też są spoko filmy, plus na kanale U F A, Lego YouFire jeden, gdzie też są fajne filmy. No i co, ja już nie przedłużając kończę. Siemano, cześć, pa, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale YouFire jeden, bądź YouFireGaming dwa, bądź Lego YouFire jeden. To siemano, cześć i pa.